Siema, siema. Dzisiaj taki godzinny relaksik u szwagrów. Właśnie stawiałem chatkę, więc mam okazję przelecieć kawałek placu wykryweczką, zobaczyć, może akurat coś tu się trafi. A jutro o tej porze już będę w lesie, nad rzeką, nocka w lesie i dwa dzionale z wykrywką. Także dzisiaj taki leciutki trening. Taki dołek. Jest fajny sygnał. Tu jest ten skarb. Ciekawe, na razie znalazłem 20 groszy. Jest moniak. <laughs> Jest. I jest zielony. Czyli działka u szwagra jednak obfituje w fanty. Zielony zrytek. Nie wiadomo, co to jest. Teren gliniasty, ale dokopałem się do czegoś. I proszę, jest? Jest moneta. A jest moniaczek wielki. Kopieja chyba. Tak. Kopiejusz. 1878. 3 kopiejusze. Nie, 5. 5 kopiejek. Witam Was z miejsca oddalonego od mojego domku jakieś 40 kilosów. Właśnie pokonałem pierwszy etap mojej podróży stopem. I czekam na kolejnego stopa. Dzisiaj zamierzam dojechać do moich okolic nad wodą i chciałbym spędzić tam cały dzień, całą noc i jutro dopiero wracać do domu. Także łapę stopa. Mam nadzieję, że szybciutko uda mi się to zrobić. No i widzimy się w lesie nad rzeką. To, co tygrysy lubią najbardziej. Na następny autobus mam dopiero za jakieś godzinę 20, więc myślę, że do tego czasu już prawie będę na miejscu. 15 minut już czekam na stopa i nadal się uśmiecham. No, jakieś pół godzinki czekałem. Dwie takie miłe dziewczyny się zatrzymały.
Podrzuciły mnie. Jestem w lesie. Idę teraz w stronę rzeki. Komary rąbią, ale jeszcze pójdę jakiś kawałek, żeby mniej więcej wiedzieć, gdzie jestem. Chyba zrobię postój, przebiorę się. No i pięknie. Doszedłem tu, gdzie chciałem mniej więcej dojść. Rzeka jest. Gdzieś tu przy skarbie się przytulimy w nocy. A ten rejonik przy rzece chcę sobie dzisiaj sprawdzić. Jest co robić. Płyciutko, może go skrobnę pazurkiem. <laughs> Palmosina. Niestety. Jakiś kolorek. Tak płyciutko. Dosłownie rozgrzebałem. O, teraz już wiem dokładnie, co to jest. Sprzączka. Od prezentu znaczy się to kółeczko. Śmieciuchów bardzo dużo. Ale jak wejdzie ta pierwsza piękna jest gdzieś tu. Niektórzy od razu już mówią o pinpointerze, a ja nie. Tu coś jest. Jest moniak. Chyba PRL-a. Jagody chyba. Trafiłem? Tak. Jagódki.
Ładne będą. Nieutlenione, ale fajnie. Pierwszy moniak i tak na, ja wiem, na 6-7 cm. Troszeczkę przemyjemy, bo... O, proszę. Ładny, niewytarty. Śliczny. I który rocznik? 52 zdaje się. Ładna monetka. Ale jak szalone bije, więc nie obstawiam, że to... O, śledzisko aluminiowe. Było. Jestem cały czas na tym miejscu, gdzie znalazłem jagody i tego śledzia, więc i dlatego tu łażę, bo to było takie miejsce biwakowe, więc trochę śmieci było, ale jeszcze parę sygnałków jest. No, kolejny jakiś moniak. 20 groszy. No i tu taka góreczka jest, czyli wiadomo, żeby nie podmyło namiotu. Także tu zostaję, bo już dwa moniaki wyłowiłem. A, te jagódki ładne. Jeszcze siedzi. Akurat centralnie pod korzeniem.
Wyskoczyło. O, jest moniak. Znowu PRL-u. 10 groszy. Ale fajnie, bo wiem, o co chodzi. No ale piasek piękny. Hello. Chodźże, skarbie. A, trzeba było zawołać. I znowu. I cały czas kręcę się w promieniu 3 metrów. A może jakaś biżuteryjka wskoczy? Widocznie tu kilka dni biwakowali ludzie. Kolejna kasa. Dwudziestka. Ale gubili. Kolejny. Jakiś moniaczek. Znowu 20 groszy. No dzisiaj można powiedzieć, że przeczesałem biwak z okresu PRL-u. Od razu sprostuję te jagódki, które znalazłem. 58 rocznik, nie 52. Bardzo ładne, bardzo ładny stan. Nieutlenione, także do tego garść jeszcze 20 groszówek i chyba 10. Myślałem, że na rybaka trafię piątkę, ale no niestety. W każdym bądź razie wypad jak najbardziej udany w to miejsce, bo lubię te monetki. Wam dziękuję za obejrzenie filmu, a ja biorę plecak i idę dalej. Szukam miejsca na nocleg. Jakieś ognisko będzie na pewno. No i jutro też zamierzam polatać. Nara. Jest! Jest! Jest!
Ale strzelisko! Jest gold. <laughs> Jest gold, wreszcie. Wreszcie wychodziłem. Ach. Wreszcie wychodziłem, wreszcie wychodziłem, moniara! No i co? Żono moja? Chyba kolejne goldzisko trafiłem.